Chodzi o to, żeby gonić króliczka, a nie go złapać. I tej zasady będę się trzymał. Siemanko. Nie wiem, na ile mi baterii starczy, ale dzisiaj jest VIP. Czemu VIP? Bo on ma wszędzie VIP. <laughs> Z przodu, z tyłu. Teraz jest akurat pootwierany, bo on się wietrzy. Umyłem go, bo to kamper, tak do niego się zwracam i to jest pełnoprawny kamper, też specjalny kempingowy, jak widzicie, z roletą, tak? <laughs> Chciałem powiedzieć z moskitierą. Z roletą, z zabudową kempingową. Co to u mnie robi, dlaczego, już Wam wyjaśniam. Ktoś mógłby powiedzieć, że zamienił stryjek siekierkę na kijek, bo tak pewnie będziecie mówić, bo to jest taki kamper, o, taki troszkę do poprawek. <laughs> Miałem kampera, którym mógłbym już jeździć i tak nie będę nim jeździł przez najbliższe pół roku, tym też. On pewnie będzie, już możecie pisać, Mirek Handlarz, już napisaliście? Okej, dobra, już kontynuuję. On pewnie będzie na wiosnę do sprzedania, na wiosnę, na sezon powiedzmy kamperowy. <laughs> Silnik 2.2, o, silnik tutaj taki. Powiedzcie mi spece i znawcy, czy tutaj powinna być jakaś osłona, bo ogólnie tutaj się zbiera strasznie dużo wody. I teraz jak myłem auto, to tutaj bardzo dużo wody, jakichś, wiecie, paprochów, śmieci. Czy tu powinna być jakaś osłona, która uniemożliwia tą wodę, bo potem tutaj w tym zagłębieniu stoi ta woda, nie? I powiedzcie mi, czy to są wymienione wtryski, czy tak według Was wyglądają wymienione wtryski? O, ten to jest zabrudzony, ale ten no, wygląda w miarę świeżo. Podobno są tutaj wtryski wymienione. 2.2, więc opinie takie sobie. Wiadomo, że 2.3, 3.0 byłby lepszy. Demon prędkości to nie jest. Natomiast porusza się całkiem sprawnie. Jak na masę 2980 kg. <laughs> Strasznie ciężki. Zaraz Wam powiem, dlaczego jest taki ciężki. Zresztą zobaczycie sobie sami. No to porusza się w miarę sprawnie. Natomiast on chyba nie ma 120. Ma chyba 100 koni, bo to jest no, jedna z pierwszych wersji, że tak powiem, bo to jest 2006 rocznik. Chyba po jakichś przygodach, bo ogólnie widzę, że nasi tu byli i gdzieś tutaj o takie na przykład rzeczy widzę, że to nie jest fabryczne i że to było tutaj coś klepane, szpachlowane czy coś takiego, tak? I takich elementów gdzieś tutaj, tam przy dachu. No jest tutaj takich różnych, jak widzicie, o, ja na przykład w swoim nie chciałem takich rzeczy. Natomiast ten od razu z daleka krzyczy: jestem kamperem! Jestem kamperem, mam tą roletę, mam nalepki, wlew wody. Tutaj są też od razu widać kominki, nie kominki. Tutaj jest to Jeden kominek, w sensie tu jest do czegoś, co będę chciał uruchomić. Na razie nie wiem, jak to w ogóle do tego się zabrać, ale pogadam z doktor Camperem. Kaskadę 2. Carver to jest taki odpowiednik, można tak powiedzieć, tej, jak się nazywa ta, trumy. Truma jest w Europie, a to jest w Anglii. To Anglicy wsadzają do swoich przyczep. Kaskadę 2. No i standardowo podpięcie pod, też ciężko, pod gniazdko. Więc to jest taki typowy kamper. Okna jakieś, nie wiem z czego, może wy mi powiecie, na co wam to wygląda. Wygląda to, że to jest z jakiegoś busa. Ogólnie bus został przebudowany kilka lat temu. 3 lata u poprzednich właścicieli. Tak, dobrze widzicie, że to są felgi z E46. Nie wiem, co one tutaj robią i jak tutaj się znalazły i jak to jeździ, bo opony są ciężarowe. C 215-70R. Przez to, że to są takie felgi, to one trochę są odsadzone i tak, no, może nie wystają mocno i to jest taka trochę dyskusyjna rzecz, no ale jest tak, bym powiedział, no prawie, że na równo, nie? Może troszkę. Co jeszcze tutaj z PC pewnie widzą? A, może też powiecie, co to za fotele są. Bo są tu jakieś inne fotele, nawet bardzo wygodne, takie trochę półkubełki. Wydaje mi się, że to jest jakiś wak i one są ogólnie tutaj składane. O, tak. Widzicie teraz cały zakres. Są zrobione obrotnice, więc one są obracane, zarówno jeden fotel, jak i drugi, więc całkiem fajnie. Poza silnikiem 2.2 i rocznikiem, to ten egzemplarz cierpi na jeszcze jedną bardzo ważną przypadłość, mianowicie o tutaj dam wam się chwilkę zastanowić, co tutaj widzicie, albo czego nie widzicie. Już żeście zgadli, już żeście napisali. No, komentarz. Jedno słowo. Nie ma klimatyzacji. Kamper bez klimatyzacji, nawet tej takiej, wiecie, samochodowej, no to tak trochę tak nie do końca, no. Gdzie jechać teraz do Hiszpanii z takim piekarnikiem? A, jeszcze jedna rzecz, o której muszę powiedzieć, albo nie muszę, mógłbym to ukrywać, ale powiem, bo po co mam to <laughs> ukrywać? Jest słabo odizolowany. W sensie nie ma tutaj za bardzo w ogóle XPS-ów, z tego co zauważyłem, nie ma jakiejś pianki kauczukowej i tak dalej. Jest tylko takie coś w rodzaju alufoxa, coś takiego, jakby, może to jest w ogóle alufox, tylko nie ma napisów, albo ja ich nie widzę, ale ogólnie są tutaj takie, o, muszę się dostać do lamp i tutaj na przykład sobie ściągnąłem i o, widać tutaj, że jest taki alufox, ale nie widać, gdzie ten alufox jest zamontowany. Nie wiem na przykład, czy jest zamontowany na dachu. Tak będę chciał ściągnąć.
W sensie te panele, ten jeden, drugi i trzeci, żeby tam na przykład, chociaż tam zrobić jakąś izolację. Bo to zarówno od ciepła, jak i zimna, wiecie, no to dużo pomaga, nie? Tutaj dużo też pomogłaby podłoga, no bo podłoga widzę, że jest po prostu położona sklejka na ten i tyle. Nie ma tutaj nic. Przynajmniej nie wskazuje tutaj ta podłoga z tyłu, że pod spodem jest coś fajnego. I teraz tak, dlaczego ten bus tyle waży? No jak widzicie, jest tutaj tak luksusowo. <laughs> To luksusowe drewno jest. To jest drewno jachtowe, używane do budowy łodzi, do budowy, jak to nazwać? Jak są te, nie kuter, ludzie. Tak to jest, jak za pierwszym razem się nagrywa i potem się nie tnie wszystkiego, to potem widzicie wszystkie te moje <laughs> zastanawiania się. Jachty, o, jachty. Jachty są zbudowane z takiej sklejki, można to tak nazwać sklejką, bo to jest jednak sklejane. Nie wiem, co to za drewno, ale bardzo twarde i dość ciężkie. Powinno być niby lekkie, ale jest jednak ciężkie. Jest fajne, bo jest wodoszczelne, jest bardzo to ładnie zrobione. Bardzo wszędzie wszystko dokładnie, tak wiecie, pod linijkę, żeby jakbym te wszystkie takie zakamarki, które zazwyczaj są niedorobione. Ja jestem osobą, która, że tak powiem, na szczegóły zwraca uwagę i staram się też szczegóły różne bardzo dobrze zrobić, wykończyć, ale to, ile czasu ktoś tutaj poświęcił, żeby to wszystko zrobić, to naprawdę, no, chylę czoła. A kto to robił? Robił to jakiś właściciel podobno jednej z największych firm jachtowych. Może mnie kiedyś obejrzy, może obejrzy kiedyś ten film. Także chciałbym mu pogratulować, natomiast no, z masą jest przesadzone i no, z tą izolacją trochę jest słabo. Bateria się wyczerpała. Trzy razy jeszcze powtórki, które robiłem, to mi się mikrofon krzaczy. Teraz jest całkiem odłączony, zresztą słyszycie po jakości dźwięku. Teraz po prostu nagrywa się tylko to, co jest z GoPro. Ale byliśmy tutaj z tyłu i chcę dograć te 3 minuty. Na pewno jest do zmiany ten materiał, który ani teraz ładny, ani praktyczny, ani to nie spełnia żadnej funkcji. Poza tym, że jest filtrem. <laughs> Bo w tym momencie wszystkie powietrze, które jest w busie, po prostu chce się gdzieś wydostać i wydostaje się tymi szczelinami. Tutaj ten materiał też będę chciał zmienić, coś uszczelnić, no i tutaj izolację zrobić, bo jak słyszycie, to tutaj nie ma izolacji, tu jest pewnie tylko alufox, więc tutaj trzeba by jakiś XPS zastosować. Z sufitem podobnie będę chciał zrobić. Będę chciał, żeby tutaj ściągnąć ten sufit. Może zrobię ten biały, tak jak u mnie. No w każdym razie na pewno też chcę sprawdzić, czy tam jest jakaś izolacja. Tam mam do zmiany tą klameczkę, ten zatrzask, bo jest ułamany. <clears throat> No i ogólnie nie wiem, co z tą Co z tym drewnem robić? Czy to przemalowywać, czy nie? No trochę szkoda. Z drugiej strony to drewno tak wygląda tak sobie, nie? Te liny na pewno będę chciał zmienić, bo to nie jest ani fajne, ani praktyczne, ani też mi się to nie podoba. <clears throat> No i tutaj na podłodze to już niewiele będę mógł zrobić. Sorry, ale akurat to, jak nie mikrofon, to helikopter albo coś, nie wiem, tak to cały dzień nie latają, a akurat jak tylko włączę kamerę, to musi coś <laughs> jechać i przeszkadzać. Z podłogą tutaj może by jakiś XPS położył, czy coś, chociaż na tej części tutaj, nie? Zawsze to trochę by odizolowało, bo pod spodem no niestety już nic nie zrobię, bo musiałbym całe meble, całą zabudowę ściągać, a to jest naprawdę solidnie, porządnie zrobione. Nie chcę tego już ruszać, nie? Bo to się potem wszystko będzie ruszać. Tutaj jest zbiornik wody, chciałbym się też do niego dostać, ale to jest tak zrobione. Tutaj ta deska jest ściągnięta, ona jest odkręcona, natomiast nie da się jej ściągnąć, bo jest tak na wcisk po prostu wsadzona, że musiałbym te listewki stąd zerwać, musiałbym je odlepić, a one są pewnie też wklejone na bardzo mocny klej, bo to ogólnie wszystko jest powklejane i no, robi to robotę, natomiast stabilnie i tak dalej, natomiast no, za mocno jest to zrobione <laughs> tak co do milimetrów, więc teraz nie mogę ściągnąć, a chcę tam zajrzeć, zobaczyć, jaki tam jest zbiornik. W każdym razie tam też potrzebne jest miejsce po prostu do serwisowania, nie? Pokrowce do uprania na pewno. Sprzęt grający, czyli te głośniki Kenwooda grają, całkiem fajnie grają. No i jest też kamera cofania. Tam jak widzicie jest z przodu, jeszcze potem może pokażę. Jest radio Blowa. Niestety oni mają jakiś swój system taki, nie ma tam Androida, więc nie można grać tych różnych swoich aplikacji. Jest tam jakaś nawigacja, która nie działa, no i tak ogólnie po prostu gra jako muzyka, radio, wiecie, takie rzeczy. Natomiast kamera cofania działa całkiem spoko. Trochę w nocy jest tak przejaskrawione za jasno, ale to może gdzieś jest kwestia regulacji, jeszcze tego nie sprawdziłem. Lampy mam na pewno do zmiany, <clears throat> bo są takie i brudne, i są w ogóle pomalowane jakimś sprayem. Widzę, że po prostu ktoś tutaj taśmę ponaklejał i malował jakimś sprayem. Już mam zamówione, też zamówione, w koszyku mam, nie? I jak widzicie, te drzwi się tak otwierają szerzej. Są tutaj te zawiasy, co ma swoje plusy, ale ma też swoje minusy, bo to się rozwala. Tutaj mam, o, mam pęknięte. Nie wiem, czy to da się to dostać, napiszcie mi, czy jeśli ktoś wie, zamawiał i czy to jest trudne w wymianie, bo wcześniej czy później po prostu te kable się będą przecierać, nie? No, mam nadzieję, że się udało te 3 minuty dograć. Idziemy dalej. Markiza sobie Roleta sobie schnie i możemy wymienić coś podpowiecie, bo ja ją karcherem umyłem i trochę szczotką tak z jakimś tam płynem przepłukałem. Od góry nawet nie wygląda źle, natomiast od dołu jest taka, tutaj to jeszcze, bo to jest takie szare, natomiast tutaj nawet trochę poschodziło, no ale jest, są ślady. I to są takie ślady, wiecie, mineralne, bo tam jakieś liście, jakieś igły, takie rzeczy tam się gdzieś po prostu wbijały razem z tym materiałem i potem, wiecie, to tam następował proces <laughs> zgnilizny i tak dalej. A, tutaj jest taka pozostałość po właścicielach. Dwa psioki, garbus i tatuażowanie. Sting. Nie wiem, czy mi robić reklamę, czy nie. Tak jak widzicie, dużo od razu widać, że to kamper po prostu, po tych kratkach. To jest kratka Dometic. <laughs> Brakło mi słowa. W ogóle dzisiaj jakoś brakuje mi słów, ale sorry, ale po prostu tak mieć mi głowa, że co jakiś czas mam takie jakieś, coś chyba to od żołądka coś mi się wydaje. Kratka dolna do zaciągu powietrza, a tędy to jest kominek do gazu, więc lodówkę mam na gaz, ale nie tylko, bo lodówka jest na 220 i na 12 V. Co do samej instalacji 12 V. Jest tutaj rozbudowana instalacja 12 V. Jest tutaj cały panel, jakiś taki też od jakiejś przyczepy czy czegoś. O, dobija sobie pompa. Na razie ją wyłączę, bo nie wiem, co się dzieje. Może gdzieś być może gdzieś coś się odłączyło. Potem to sprawdzę. Tak wygląda łazienka. Łazienka jest całkiem fajna. Natomiast, no tak jak widzicie, jest też z tego drewna. Coś mi się wydaje, że to drewno jest na tyle jachtowe, że ono sobie z wilgoci, że tak powiem, ma za nic tą wilgoć. Zresztą tutaj no, właściciele nie za bardzo tej łazienki używali, bo nie używali jej do kąpania. Tutaj stała tylko przenośna toaleta, ale brodzik jak najbardziej jest. Jest też... On jest taki z jakiegoś tworzywa, ale jest chyba lżejszy niż ten mój, ale jest też zlewik z wyciąganą taką, to jest taka chyba kuchenna. To chyba będzie trzeba zmienić, bo coś mi się wydaje, że już słabo to działa. I jak odkręciłem, to niestety poleciała mi gdzieś woda, a potem woda wypłynęła tu, także <laughs> instalacja wodna jest do przejrzenia. Do przejrzenia jest instalacja gazowa. Tutaj kurki są nadpalone, ale ogólnie no teraz jest zakręcone, ale działa. Lodówkę odpaliłem na gaz. Jest taka mała lodóweczka, ale wydaje mi się, że jest nawet całkiem fajna, całkiem spoko.
Jest dość pojemna, jak na taką małą lodówkę to jest dość pojemna. No i tak jak widzicie, ona ma ten wymiennik taki. No i jest tutaj 220, 12 i gaz. Trochę jest pomalowana, no i ogólnie no nie wiem, co mam sądzić właśnie o tym malowaniu. Sami mi powiedzcie. Jest trochę zapstrokato, znaczy zapstrokato. No ja rozumiem, że tutaj to drewno też było takie ładne, ale takie nudne, smutne, takie trochę taką, jak to niektórzy mówią, to drewno trochę takim moherem, taką myszką trąci. I co prawda, no ładne są te takie prawdziwe drewniane, ale teraz wrócić z tymi powierzchniami z powrotem do drewna, to wiecie ile to jest szlifowania? A coś na pewno muszę z tym zrobić, bo no tak się nikomu nie spodoba. <laughs> No dobra, może jakiejś wąskiej grupie. Te liny zazwyczaj stosuje się w miejscach, które są źle wykończone. Natomiast tutaj wszędzie te krawędzie są idealne. One są wszędzie porobione. Teraz jak jest pomalowane, to trochę brzydko to wygląda, ale jest to wszystko posilikonowane. Ja wam może gdzieś pokażę jakieś takie miejsce, gdzie jest... No ale ogólnie tam, gdzie jest lina, to wcale nie jest źle. Uszczelki nikt nie ściągnął, nie przyszło nikomu do głowy, tylko jest po prostu malowane wszystko tak jak z uszczelkami. Często jest też z... Tak może będzie lepiej. Z lampkami, no wszystko jest obmalowane tą farbą, <laughs> to trzeba po prostu popoprawiać, nie? O dachu mówiłem, o tych panelach, bo one są, przynajmniej są do ściągnięcia. Trzeba zobaczyć, co tam jest pod spodem. Tutaj też ta lina była podobno wilgotna, tylko nie wiedzieć czemu teraz jest sucha, a ja tam na górze lałem naprawdę bardzo dużo wody, bo myłem panel fotowoltaiczny, na górze jest panel 110 W, tak mi się przynajmniej z jego oznaczeń wydaje, chociaż jakiego oznaczenia wklepałem w Google, to nic mi nie pokazało. No i tutaj jest cała elektrownia, akumulator i tak dalej. Zaraz Wam to pokażę, otworzę, więc zaraz sobie przerwiemy filmik, żebym to otworzył wszystko. Ten blat jest do zmiany, on jest wybrzeszony, jest zresztą taki no nieprzymocowany dobrze. Pod spodem jest drugi blat, bez sensu, uwaga, nie, źle. Poza tym cały zlew jest do ściągnięcia, bo on tutaj odłazi, trzeba go porządnie wkleić. Kran jest chyba nowy, to ewentualnie może do jakiegoś tylko odświeżenia. To na pewno do wywalenia. To mi się nie podoba, te takie, wiecie, to nie tylko mi się chyba nie będzie to podobać, ale w większości. No i tutaj ta decha do ściągnięcia, ją będzie można ściągnąć i zobaczyć, co jest z tyłu też. Jeśli nie ma izolacji, to izolacja jak najbardziej, bo wydaje mi się, że wszystko jest tak jak tutaj o w drzwiach.
W ogóle zapalmy sobie. O, będzie lepiej wszystko widać. Nic nie ma. Nic nie było. Ani wełny, ani żadnego XPS-a, nic. To jest po prostu strata cieplna, no masakryczna. Niewiele chyba zrozumiecie z tych oznaczeń z szyby. Tu jest jakiś dot, jakieś tam oznaczenia. Dlaczego tutaj demontowałem już tą płytę, która była tam? Ona jest naprawdę ciężka, tak waży chyba z 2 kilo. Zamek naprawiałem. Już zamek naprawiłem, bo nie otwierało się z zewnątrz. Linki się tam po prostu no, pospadały, krótko mówiąc. Tak ogólnie szafeczki naprawdę spoko. Te przełączniki też spoko. Popatrzcie, jak to jest wykonane w środku. Te wszystkie wykończenia. No bardzo, bardzo ładnie, bardzo tak z gustem i ktoś naprawdę się do tego przyłożył. I to wszystko po tylu latach naprawdę w ogóle się nie rusza, wiecie, to nie ma żadnych luzów. Ta cała zabudowa nie strzela i tak dalej, nie? Więc spoko. Ta komódka jest do wywalenia stąd, bo ona jest chyba dodana później. Taka NIW 5, NIW 9 tu jest. Trochę to jest taki stolik, ale trochę nie. No niby praktyczne, bo tam rzeczywiście kilka szuflad jest, a tak robi też za stolik. Te zawiasy się na pewno przydadzą, ale to chyba tutaj jak przedłużę tutaj może ten blat roboczy. Może tak by to jakoś zrobić. Powiem wam, że całkiem dużo tutaj miejsca wyszło. Czemu tutaj tak wyszło? A, bo u mnie tam była szafa. No ta. A tam zamiast szafy jest kuchenka. I dzięki temu trochę takiego blatu roboczego wyszło. Dobra, zaraz się widzimy. Ja tutaj to wszystko pootwieram. I ogólnie co do tej kanapy, to sądzę, że ona jest z jakiegoś kampera takiego z lat 90. czy tam 80., bo cała ta konstrukcja przypomina mi właśnie takie te konstrukcje. To jest całe wyspawana, cała rama, cały taki stelaż, który jest przykręcony do podłogi. Niestety nie jest przykręcony od spodu, nad czym ubolewam, bo no i też nie ma żadnego znaku homologacyjnego, znaczy pasy są homologowane i tak dalej. Natomiast to jest kanapa chyba tylko i wyłącznie do siedzenia. Bo jako rzecz do bezpieczeństwa to chyba średnio by się sprawdziła. Te firanki są do zmiany albo do jakiegoś, nie wiem, coś z nimi trzeba zrobić. Jest roleta, więc fajnie. I ona nawet działa, nawet pasuje. Jest spoko. Dobra, zaraz sobie zobaczymy wodę ciepłą i elektrykę pod kanapą.
No i pod kanapą mamy taką rewizyjną dziurę. <laughs> I co się tutaj znajduje? No przede wszystkim znajduje się ten boiler. On jest i elektryczny, bo to jest, tutaj też jest grzałka elektryczna. Ona ma chyba, z tego co wyczytałem ze specyfikacji, 810 czy 840 W. Można ją sobie podpiąć do napięcia. Jest akumulator Victrona żelowy, taki wspaniały, taki malutki dość, no ale to jest tylko właśnie malutki 60 amperogodziny. Czyli tutaj do jakiegoś oświetlenia takich rzeczy, coś tam, nie wiem, telefon sobie naładować, to może starczy, ale żeby uciągnąć, nie wiem, jakąś przetwornicę czy coś takiego, to raczej dość szybko by się wypił. Jest tutaj jeszcze takie coś, ustrojstwo, i to jest ładowarka do akumulatorów żelowych. Jakaś taka trochę mądrzejsza, czyli do AGM-ów. Ona może działać, jak jesteśmy podpięci pod 220 V. Tutaj ogólnie, nie wiem, czy Wam teraz to pokażę, bo trochę mi może gimbal wariować, ale tutaj jest jeszcze instalacja 220, ona się tutaj znajduje, o, tutaj jest różnicówka. Nie wiem, czy ją widzicie, czekajcie, coś tutaj zapalę. Ogólnie tutaj plątanina kabli jest taka se. O, jest różnicówka, jest tutaj spuszka 220, a poleciała mi deska. A tutaj w ogóle są pozaślepiane różne przewody typu, o, na przykład tak jest zaślepione i o, no tak, podłączamy się pod 220 i możemy się spalić. <laughs> Z ciekawych rzeczy jest też tutaj Webasto. Jeszcze raz zaświecę. I to te takie oryginalne niemieckie Webasto. O, proszę bardzo, Webasto. 1700 watów, ciągnie 40 W w trybie tym ekonomicznym jakimś. I to jest D1L. D1L. Niestety ono strasznie, ale to strasznie dymi przy odpalaniu. Tak jakby się zadławia w ogóle paliwem, tak dławi się, tak słychać, że ten palnik po prostu tak robi takie. Zresztą zrobię o tym osobny materiał pewnie. Przy okazji gazując tutaj całą florę i faunę w pobliżu i sąsiadów, <laughs> bo chmura dymu jest masakryczna. Ale będę chciał to jakoś uruchomić. Jeśli się nie uda, no to wymienię to tutaj na Chińczyka. Ale ogrzewanie jak najbardziej tutaj jest potrzebne i na pewno się przyda. Z tą trumą, to jakby z tym Carver, no to mam taki problem, że nie ma tutaj jednego z przycisków, który powinien się znajdować tutaj, a jest tylko taki sztuczny kwiatek. Jest jeden przycisk, który działa na 220 i pewnie będę chciał to spróbować, czy na 220, bo podobno na 220 jakby działa, no ale nie zawsze jesteśmy, że tak powiem, mamy prąd, żeby się tutaj wodę sobie podgrzać. A tutaj powinien być drugi panel, który jest takimi trzema diodami i on jest właśnie do odpalenia tego na gazie. Świeciłem tam sobie pod spodem i widzę, że ten boiler jest podpięty pod gaz, czyli on kiedyś, przynajmniej była próba odpalenia jego na gazie i to by naprawdę dużo, dużo tutaj, że tak powiem, rozwiązywało problemów odnośnie grzania wody no gdzieś tam na dziko, no, bo no tak kamperwany są stworzone, żeby gdzieś tam być w miarę, że tak powiem, niezależne i to mi się wydaje, że to taka jedna z zasad takich rzeczy, które kamperwany powinny posiadać, czyli taką dość dużą niezależność i energetyczną, i właśnie, żeby mieć ciepłą wodę i dużo wody i tak dalej, nie? Pod spodem jest zbiornik wody szarej. Tak, myślę, że on ma z 60, 70, może 80 litrów. Jest wyspawany z grubej blachy, naprawdę grubej blachy. Podejrzewam, że też waży bardzo, bardzo dużo. No i to, tak to tutaj sobie tak wygląda. Tutaj jest podświetlenie, są zasłoneczki, wszędzie są te liny. Średnio mi się one podobają. Jakiś tam swój styl i charakter mają, natomiast no tak trochę mi to nie pasuje, że tutaj to tak jakby miało ukrywać brzydką krawędź, a tymczasem tutaj pod spodem jest wszystko bardzo ładnie. Teraz tylko trochę spękała farba, która jest na tym silikonie pokryta i wydaje mi się, że tutaj ewentualnie może być problem, że będę musiał te silikony zedrzeć i jeszcze raz je położyć, jeśli będę szlifował to całość, bo coś mi się wydaje, że ciężko będzie, bo o ile te drzwiczki to ja mógł sobie ściągnąć, ładnie je wyszlifować do drewna i potem polakierować, to te takie zakamarki, wiecie, gdzieś tutaj, no to tutaj już farba włazi i pewnie ciężko. To pewnie stolarze się ze mnie teraz śmieją i te osoby, które mają więcej do czynienia z drewnem, ale ja takich rzeczy nie robiłem i też ja jestem manualny bardzo, ale nie lubię takiej żmudnej roboty, że gdzieś coś muszę dość długo trzeć, żeby w ogóle efekt widzieć, tak? Nie lubię takich rzeczy, na przykład nie lubię docierania szpachlin <laughs> przy blacharce. No tak to, tutaj półeczka, tutaj u mnie jej nie było, ale dość fajna. Troszkę ograniczę tutaj, że tak powiem, przestrzeń nad głową. A w ogóle teraz prawie nic nie widzicie. No tak, bo się zrobiło już, która jest 17:20. Mi się zrobiło ciemno. No ale to tak to jest, nie? O, taka o, półeczka. Ale jest to praktyczne, można tutaj dość dużo rzeczy sobie, że tak powiem, przechowywać. Aby tu po prostu podczas jazdy <laughs> tylko nie leciały na głowę, nie? Tam też jakieś takie półeczki, jakieś takie przegródki zrobione. No tak z sensem jest zrobiony i układ jest ten, co i u mnie, więc jest taki praktyczny. Długość to jest taka sama jak tego mojego L3, wysokość H2 taka sama. Mimo że jakoś tutaj się wydaje, że jest tak jakby trochę niżej ten sufit. Nie wiem, może to jest właśnie kwestia tego, że rzeczywiście coś tam jest. Może jest tam jakieś ocieplenie lepsze.
No szkoda z tą podłogą, nie? No bo to jednak może latem to nie robi różnicy, że właśnie nie jest odizolowany od dołu, ale zimą jak najbardziej tutaj no, będzie ciągnęło, bo dość mocno od dołu i to może być jakimś tam problemem. Dobra, chyba tyle na tą taki krótki van tour z tego VIP-a. VIP <laughs> jaki jest, to każdy widzi. No, zobaczymy, co się uda zrobić, co wymyślę. Trochę pracy mi przy nim czeka, także leżeć przy nim nie będę. Jeździć nim na razie też nie mogę, chyba dopiero wiosną. Nie, ktoś tam gdzieś w komentarzu mówił, że lejce mi zabrali. Nie, lejców mi nie <laughs> zabrali. Tutaj chodzi bardziej o kwestię rodzinną i to, że po prostu się nie będę mógł na razie ruszać za bardzo na takie wojaże. Co? Dzięki za obejrzenie. Zapraszam na następne materiały z tego i innego kampera. Już pewnie nic nie widać, ale żegnam się z wami. Dzięki. Pozdrawiam was. Cześć.